Z tej strony Dusiciel kropka P L, a dzisiaj gramy w Gang Beasts. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni odcinek z Gang Beastsów, ponieważ dalej będę kontynuował sobie granie w Gang Beastsów na streamach. No, będę sobie grał w Gang Beastsy na streamach. E, link do mojego kanału e, na Twitchu w opisie, bo tam sobie streamuję czasami. No. Macie w opisie po prostu i możecie tam wbić i tam będę sobie czasami grał w Gang Beastsy, czasami w coś innego. No. Matchmaker is setting up a server. Proszę trochę szybciej mnie łączyć z tym serwerem. No, co jest? No, ręce mu już zdrętwiały. W ogóle tego skina zrobiłem w taki sposób, że wybrałem wszystko losowe. I wyszedł taki ziomek. Jezus. Jeszcze raz startuję. Proszę teraz szybciutko mnie połączyć. No łączaj się, no. O, dobra. W końcu. Ring. Dobra. Ta mapka jest spoko. Lubię tę mapkę. Idę komuś przefasolić. Mam jeszcze rękawice w dodatku, więc gites. Hop! No co jest ten sędzia? Halo! Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być, że sędzia mnie bije podczas walki? Halo? Co chłop robi? Co jest? Jakieś on, kurde, wsadzi jakieś nielegalne kopnięcia, jakieś nielegalne ciosy, kurde, szarpie mnie za brodę. Halo? Puść moją brodę, panie. Puść moją brodę. Puść moją brodę. Puść moją brodę. To jest nie fair. Ty masz gołe pięści, ja mam rękawice. Kurde. Nie! Budź się! Budź się! Budź się, budź się, budź się, budź się, budź się, budź się, budź, dobrze, skacz, skacz, dobrze, jest, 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 dobra, ten sędzia się uwziął na mnie, ten sędzia się na mnie uwziął, bierzemy go, bierzemy chłopa, bierzemy, lep, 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 raz, dwa, trzy, lep, w plecy, bum, na twarz, bum, gong, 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 bong, jest, dobrze, gościu, nokauto, o kurde, znokautował mnie. Dobra, tak, sędziego wywalili. Ależ to suwa. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, teraz pana, pana Mietka, pana Mietka trzeba skasować, trzeba skasować pana Mietka. Pana Mietka, wyrzucamy pana Mietka. Dobrze, wyrzucę pana Mietka, dobrze, <laughs> super. Pan Mietek wyrzucony, dobrze, jest git. Jest git, słuchajcie. Wlatujemy w chłopa, bum, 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 bum w tego misia, dobra, dobra.
Dobra. Sztos. O nie! Puść mnie, puść mnie, panie misiu. Panie misiu! Pro, puść moją brodę! Moją bro... Co się z moją brodą dzieje? Zgliczowała mi się broda. O kurde! Skacz! Dobrze. Dobrze, panie misiu, pan, co, co tu pan próbował zdziałać? Dostaje pan lepy teraz takie, że pan kasuje pana. Normalnie, tego pana misia. O kurde! O kurde! Puść mnie, puść mnie, dobrze. Kasujemy go, kasujemy go. Bum! Cały czas lepy mu sprzedamy. Cały czas! Choćby mi miał palec odpaść. Bij go! O! Dobrze. O kurde. Puść mnie. Co ty? Co? Co podnosisz ręce? Co? Co? Nie wygra, nie wygrasz ze mną. Bum, lepa, lepa. Wypadł z tego ringu. Dobra. Lep, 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 lep. Łokieto, łokieto. Łokieto, bum. O kurde, co to jest? Co to było? Co to, jaki no, co jest? On mi z dynki sprzedał. Halo? Bum! Lepy, pyk, pyk, wypychaj go. No kurde. Ej, no co jest? Lep, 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 lep. Bij go, bij go cały czas, cały czas go bił. Łokietki, łokiety, łokieto, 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 obracaj się, robisz kołowrotek, obrót, dawaj, raz, dwa, trzy. Jezus, co tu się dzieje, co za epicka walka. Na, na twarz, bij go, dobrze, luty, luty mu lep, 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 cały czas lep, cały czas lep, lewy, prawy lep, znaczy cały czas yy, prawy, lewy lep, lewy lep, cały czas, cały czas, aż nie, co ten agent robi? Co jest? Co jest? Skacz tu! Dobrze, dobrze, jestem, jestem z powrotem na ringu. O nie, o nie, jestem nokautowany, jestem nokautowany, bij tego misia, bij tego misia, bij tego misia. Ten misiu musi być znokautowany, on musi, trzeba go wyrzucić, trzeba go wyrzucić. <laughs> Co za epicka walka tutaj się dzieje. To jest najbardziej epicka walka na świecie. Słuchajcie, najbardziej epicka walka na świecie, chyba mam tytuł odcinka. Co jest? Co to jest ten chłop? Co on robi w ogóle? Chodź tu, chodź tu chłopie, chodź tu, chodź tu. Dobrze, lep, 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 lep. Wypadasz, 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 wypadasz. Kurde no, no Jezu, no dawaj go, no lepaj, lepaj go, lepaj go, dobrze, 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 jest git, jest git, jest git, wyrzucam. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, nie! Nie. To była tak epicka walka. A przegrałem.
No nie no. To jest nie fair. Ja, te, ja obiłem tego misia tak i teraz on wygrywa. Nie fair, dobra, idę teraz, to jest... To było nie fair, dobra, Subway. Teraz, teraz będzie najepickniejsza walka na świecie. Najepickniejsza, najepic... Nie wiem, jak to się mówi. Hopa, skopa! Hopa, skopa. Hop, lecimy, obrót. Co jest? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bum, lepo mu na twarz. Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go. W ty, dobrze, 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 bijesz go, bijesz go. Wypadasz, wypadasz, misiu, wypadasz. No co ty robisz, gościu? Jakiś mietek, mietek burger. Burger mietek się przypruł. Dobra. Burger mietek, burger mietek, burger mietek. Burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek, ratuj, ratuj burger Mietek, ratuj burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek. Jest, jest, jestem, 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 jestem. Lepiej mu sprzedajesz. Gonga, gonga, gong, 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 gong. Dobra, to jest chłop tam do kosza wchodzi w ogóle. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Bigo, bigo, lepy, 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 lepy. Co jest? Co się stało? Co się stało? Nie, nie pozwolimy burgerowi Mietkowi wygrać. Nie, burger Mietek nie może wygrać. Nie może burger Mietek wygrać. Nie może, nie może, a ja nie mogę przegrać. Nie może też, nie może burger, nie, nie, no zaraz pociąg tu przyjedzie. Zaraz przyjedzie na pewno. O nie, nie. Kurde, no. Która jest godzina? Muszę sprawdzić. Dobra, no nie, wygrał ten miś. Co za miś. Dobra, teraz. Lep, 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 lep. Burgera Mietka. Teraz na burgera Mietka. Teraz burger Mietek. Burger Mietek teraz. Burger Mietek. Burger Mietek. O Boże, jakie ma pingi laga. Boże. Nie laguj, gro. Burger Mietek. Nokauczowany. Dobra, dobra, dobra. Nie. Co jest? Halo, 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 burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek, burger Mietek, ratuj burger Mietek, burger Mietek, trzymam się burgera Mietka. Nie, nie trzymam się burgera Mietka, ale wbijam się do windy z powrotem, hop. Dobrze, jest gites. Wbijam się, biję, biję tego chłopa. Nie wiem, co on jest, ale biję go. Nie wiem, jak go nazwać. No, jakiś kurde, jakiś dres. Panie dresie. Panie dresie. Dobra, ja tu walczę z dresem i z burgerem Mietkiem. Burger Mietek i pan Dres. W kominiarce. Co? Jaki on skoki? Jaki skoczek? Dobrze! Nie! Nie! Serio. No nie idzie mi dzisiaj.
O. No to chyba koniec pana Burgera Mietka. Dobra, Burger Mietek to przeżyje. Zobaczcie, Burger Mietek tam wchodzi. Wchodzi Burger Mietek, Burger Mietek wszedł tu. Wchodzi do tej drugiej windy. A czy ten miś to wykorzysta? Wykorzysta, wykorzysta to chyba. Chyba to wykorzysta. Jezus, nie wykorzystał tego. Co ten miś jest głupi jakiś. Dobra, Burger Mietek, patrzcie, jak Burger Mietek się trzyma. Dobra, ja głosuję na Burgera Mietka. Burger Mietek <laughs> niszczy. Niszczy ich Burger Mietek. Burger Mietek, nie! Burger Mietek! Burger Mietek, bij! Bij go! Dawaj, dobrze! Wyp... Dawaj lepy! Bum, bum, bum! No nie! Kurde, Burger Mietek tutaj dobrze sobie radzi. Panie Burgerze Mietku, panie Burgerze Mietku! Budź się, panie Burgerze Mietku. Dawaj. Nie, Burger Mietek! Burger Mietek! Dobra. Nie, Burger Mietku! Burger Mietek! Dobra, chyba mam tytuł filmu. Burger Mietek. To jest tytuł filmiku. Burger Mietek. Dobra, ile trwa filmik? dziesięć minut. To jest godzina ta. Dobra. Dobrze, co tu się stanie? Czy tu się coś teraz epickie stanie? Może wypadnijcie od razu naraz wszyscy obydwaj? Tak? Będzie fajnie wtedy. Tak, wypadnijcie naraz. Tak, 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 tak! Dziękuję, dziękuję. Super. Tak, podoba mi się, tak? Tak jest, yy, zrobicie. Fajnie. Dobra, Burger Mietek. Nie gadaj, że Burger Mietek wyszedł. Czy Burger Mietek wyszedł? Nie, nie gadaj, Burger Mietek. Nie, jest Burger Mietek. Nie. Jest Burger Mietek, tak, to jest Burger Mietek. Bierzemy tego dresa. Dobra, ten dres spada. Na tego misia, na tego misia. Ty wcześniej co? Spadaj stąd, spadaj z tego. To jest moja bryła lodowa. Moja bryła lodowa. Moja. Moja jest. Moja. Nie! Co jest? No dlaczego ja spadłem? Niski poziom baterii w kompie. To dlatego spadłem. What the fuck is this? No Jezu. Dobra, na razie y, muszę podłączyć zasilacz.
Dobra. I'm back. Zobaczmy, co tu się dzieje. Burger Mietek. Czy Burger Mietek żyje? Nie, Burger Mietek nie żyje już. No dlaczego on wygrał, skoro chyba obydwaj spadli? Nie rozumiem, dzisiaj mi nie idzie coś tutaj w tej grze. Nie idzie mi. Nie! Burger Mietek poszedł! Burger Mietek zniknął! Zapalmy wszyscy znicz dla Burgera Mietka. Wszyscy teraz w komentarzu zapalają znicz dla Burgera Mietka. Burger Mietek to był gość, a ja teraz yy, spadam se. Tak! Co żem odwalił teraz? O nie, to jest ten chłop. Pff, ten, co ten czerwony zrobił? Dobra, <laughs> ale mu kopa sprzedałem. Dobra, to było dobre. No chodź tu, chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No chodź, no podejdź, no, no chodź tu, kurde, misiu, głupi, co, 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 lepy, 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 o kurde, wstawaj, budź się, budź się, budź się, budź się, budź się, budź się, lepy, lepy mu sprzedajesz, lepy, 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 lep, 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 dobrze, dobrze, tak, dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak, za plecy mu wchodź, żeby on nie mógł cię dostać, nie możesz przegrać, nie przegrasz, nie przegrasz, dobrze, Burger Mietek! Nie! No nie! Ten miś jest głupi, on spadł. Co to? Co on odwalił, ten miś? Przecież to było totalnie bez sensu. No nie, no i wygra ten chłop, serio. Dobra, nie wiem, on jakiś, nie wiem, co on robi w ogóle. Jak on to bije. Patrzcie, on tu wraca. On wraca na rejony, ten dobra. Mam nadzieję, że wygra ten niebieski w sumie, bo ten różowy już wygra. Gites? To... Najlepiej było, gdyby był remis, ale dobra. Oni wszyscy mają coś nie tak. Oni cały czas spadają. Oni nie umieją grać w tą grę. Co jest? Patrzcie, spadną razem. Spadną razem. Spadną razem. Nie.
Burger Mietek, panie Burgeru Mietku, jeżeli oglądasz ten filmik, to napisz coś. Ciekawe, czy ktoś teraz stworzy konto na YouTubie Burger Mietek i napisze pewnie. <laughs> No przecież jak można tak zrobić? To jest najgłupsze, co można było zrobić. Nie, no ten różowy to naprawdę. Ej, ten różowy ma już dwie wygrane, o nie. Dobra, trzeba tego różowego rozwalić. Patrzcie, jak go niszczy teraz. Skopa! Dobrze, kop piękny zasadzony. A ten misio, on się cały czas pruje do mnie. Się cały czas pruje, że będziesz takie buły, to stało się. Puść mnie, panie, panie, panie piracie. Nie wiem, kim jesteś, dosta, dobra. Dobra, panie piracie, ty też, obydwaj nokautowani jesteście. Halo, halo, halo. Dobra, to są pewnie koledzy, coś gadają na Skype'ie jeszcze w dodatku. Puść moją czapkę, ty. Dobra. Powracam na rejony. Dobra, no chłop cały czas nokauty dostaje, co on się pruje? O! Skopa mu. No nie! Budź się, budź się i od razu lepy. Dobrze. W tył głowy, w tył głowy go, w tył głowy go. Dawaj, bierz go. Nokautujesz go jeszcze kilka razy i go wyrzucasz. To jest plan. Bij go w tył głowy, dobrze. W potylicę. W potylicę, tak jak cię uczyłem. Boom. Dobra, mam nadzieję, że... Jestem w ogóle, mam taką samą brodę. Dopiero teraz się kapam, że miałem, mam taką samą brodę jak Burger Mietek. <laughs> No i pięknie wyrzucony, tak się niszczy. Dobra, ja wam pomogę z tym piratem, pomogę wam. Bo on też mnie wkurza. Ten pirat, jakiś kolega pana Miśka. Burger Mietek, pomszczę cię. Chociaż nie wiem, kto cię tam wtedy zniszczył, bo akurat musiałem podłączyć se zasilacz. Ale pomszczę cię. Pomszczę cię, pomszczę wszystkich. Panie Burgeru Mietku, spadasz teraz tam, spadacie wy wszyscy tam. Ty spadaj stąd. No nie, no chłop powraca. Buła, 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 buła. Buła! No buła! Dobrze, <laughs> dobrze! Pięknie, pięknie, tak to się robi. Już nie powrócisz, gościu, już jesteś wsysany. Bum, dobra. Teraz chłopa niszczę, niszczę go, niszczę go, niszczę go. Lep, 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 tak jak cię uczyłem. Nie, wstawaj, wstawaj, tak jak cię uczyłem. Nie możesz! Jezu! Serio? Jeden odcinek trwa.
Dobra, tu nie wiem. Nie mam żadnej wygranej jeszcze. Skopa! No. Ja się trzymam czegoś, nie wiem czego, ale się trzymam. Aha, dobra. Trzymałem się tego, kurde no. Patrzcie to, patrzcie to, jak dostaną ze znaka. Jak dostaną tym znakiem przecież. Ale oberwą. Bum. To było dobre. Myślałem, że nie zdąży. I dobra, skaczcie do siebie, a nie jak lamusy jakieś. No skoczcie do siebie. No przecież te ciężarówki są tak blisko, czemu on nie skoczy tam? Jezu, no. No przecież gdzie tu jest sens w takim graniu? No bo to może trwać już... Może trwać... Trwać długo. Jezu, no gdzie... Jak mnie tacy ludzie wkurzają. Naprawdę, no to jest po co tak grać w ogóle, to jest... Gdzie tu jest frajda z grania w ogóle? No w ostatnim momencie się ten... No Jezu, gdzie tu jest... Gdzie tu jest sens w takim graniu? To jest... Nie ma sensu. No niedobrze dostałeś w łeb. Gościu. No weź se spadnij już. Jak mnie tacy ludzie... No skocz tam do niego! Jezu, jakie to jest wkurzające! No Jezu! No przecież to jest bez sensu, no. Burger Mietek to by ich tu wszystkich położył. Jezus, no jeszcze on... Nie. To nie ma sensu, co ci ludzie robią. No ale to jest naprawdę tak wkurzające, jak ludzie tak grają. No dobra, wygrał se. O Boże. Dobra, trzeba, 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 która godzina? Ile minut, tyle minut filmiku, dobra.
No, e, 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 puszczaj, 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 lep, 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 lep. Spadaj, spadaj, spadaj. Dobrze. Pff. Ej, co mi czapkę odwaliłeś? Czapka! Ona kosztowała, wiesz ile ona kosztowała? Była czapka Gucci! O! Grałem. No tak to się robi, teraz wygrywam wszystko. Kurde, nie może ten różowy wygrać, no. No, dobra. Rozwalando. O, dobra. Dobra, jak ja tego chłopa nie lubię. Jak ja go nie lubię. On się pruje, a za każdym razem dostaje i próbuje coś, ale ja powracam w sile i chwale. Bo dostaje chłop takie bomby, że, że spada. Pff, <laughs> jak poleciał. Dobra, tam się biją. Idę do nich. Idę tam. Poskromię ich. No, no, wywalaj go, no wywalaj go, no wywalaj go, no wywalaj go. Ty, jakie mu duszenie zapinam za pleców w ogóle tam. Wal go, wal go, wal go, wal go. Spadaj! Spadaj! Wal mu bomby, wal mu bomby, wal mu bomby. Kop, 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 raz, dwa. Dobrze, nie. Bomba. Bomba. W oko. Bomba, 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 bomba. Bomba, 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 bomba. Dobrze, spadł. Nie! No, spadnij! Pół, no. No nie, no powrócił jeszcze. Jak mnie wywalisz, to jesteś, to jesteś skończony. No kurde. Nie! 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 Dobrze, ja wracam. Ja, dobra, znokautowałem się samą barierkę, ale to jest nieważne. No weź, spadnij już! Kurde! Ja muszę na lekcję zaraz iść. Tak, nagrywam to w trakcie lekcji. Bo nagrywam na zapas jakby co, bo ja pewnie już to wrzucę, jak już nie będzie lekcji online.
No nie. Która godzina? Dobra. On, o nie, dobra. Trzy, tre, yy, dobra, teraz niszczymy wszystkich, a później yy, znowu niszczymy wszystkich i wygrywamy ten odcineczek. No muszę, na zakończenie serii muszę po prostu... Ej, ten pirat nie ma dość chyba. Cały czas, no. Bombę dostanie zaraz taką. Lep, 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 lep. Hop! No nie. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Dobra, to jest ostatnia gra. Uznajmy, że po tej grze wygrywam, bo no, będę musiał zaraz kończyć ten filmik. Więc jeżeli tą grę wygram, to uznajmy, że wygrałem. <laughs> No muszę kończyć po prostu zaraz. Już nie zdążyłbym. Nie mogę tego teraz przerobić. To jest ostatni odcinek. Burger Mietek. Muszę pomścić Burgera Mietka. Wygram dla Burgera Mietka. Nie dla honoru, tylko dla Burgera Mietka. Burger Mietek jest najważniejszy tutaj w dzisiejszym odcinku. Burger Mietek to jest główny temat dzisiejszego odcinka. Więc Burger Mietek, pomszczę cię. Mamy taką samą brodę. Mamy taką samą brodę. Więc gang brodaczy mietkowych. <laughs> Nie wiem, co ja gadam w ogóle. Musi, musi rozwalić dzisiaj. Gang brodaczy mietkowych. Hop! Dobra, no. No co za piruety. Dobra. Chciałem przynajmniej pokonać tego czerwonego. Wtedy będę zadowolony. Burger Mietek też będzie zadowolony. Spadaj. Czerwoniaku. Dobra, ale chyba ja zostałem jako jedyny z czerwonym, więc... Łokietki mu walisz. Dobra, nie zostałem jako jedyny z czerwonym. Zostałem już. Ten misiek nie wróci już raczej na rejony tutaj. Puszczaj! Jakie to było so close.
Spadaj. Dobra. Chłopie, chodź tu. To jest twój koniec, no. Nie dasz rady już przeżyć, no. Dobrze. To jest epicka walka, naprawdę. Burger Mietek musi być ze mnie dumny. Robię to dla Burgera Mietka. Pamiętaj, robisz to dla Burgera Mietka. Nie możesz zawieść Burgera Mietka. Wkurzę się, jak to przegram. Jeszcze to trwa tak długo. Gang brodaczy mietkowych nie może zawieść. Dobra, no teraz to już on spada. Spadasz. Serio? Jezu, chodź tu. Teraz będzie uciekał. No nie wierzę. Dobra, lekcja nie jest ważna tak bardzo jak poskromienie go i pomszczenie Burgera Mietka. Mało czasu, mało czasu, mało czasu. Dobra. Dobra, wiesz co? Jeżeli ty nie zginiesz, zginiemy razem. Dobra, i tak <laughs> właśnie kończy się ta seria. Burger Mietek jest zadowolony na pewno ze mnie, ponieważ pomściłem go i pom- yy, poświęciłem się dla Burgera Mietka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika, a ja się z wami żegnam. Na razie i elo!